Wyspa Przygód, przygoda trzecia, podejście trzecie? Albo czwarte. Nie poszło nam ostatnio najlepiej. Dobra, idziemy przeszukiwać tą okolicę. Przeszukujemy okolicę, robi to Suzan, dociągamy kartę. Jest to stado kóz, super. Dobra, stado kóz, wprowadźcie do kartę 304. 304, proszę bardzo. To jest zbuduj płot. I drugie przeszukanie będzie polegało na tym, że znaleźliśmy wodospad. Tutaj, moment, pokażmy. O, wodospad pozwala nam odpoczywać, ale zużywa jedzenie, tak? Dobra. Mamy stado kóz i mamy ten. Dobra, to teraz idziemy tym. Idziemy, no, przepraszam. Idziemy przeszukiwać, tak? I tracimy na to zmęczenie. Pociągamy kartę i to jest zakole, co pozwoli nam zdobyć ryby. Pozwoli nam zdobyć ryby. Dobra, i drugą akcją będzie właśnie pójście Hagrisem i rzucamy na zręczność 3 kości. Potrzebujemy zielone. Mamy dwie zielone, czyli 4 ryby żeśmy złowili w sumie. Raz, dwa, trzy i 4 rybki. Dobre i to. Mniej zmęczenia. Wracamy do obozu. Nie mamy tego drewna jeszcze tutaj. Jesteśmy w obozie i tak, dwie rybki sobie zjadamy i dociągamy karty zagrożeń, tak? Dociągamy karty zagrożeń. Dobra, mamy jakoś tam przetasowane. I teraz tak, pierwsza karta to jest bałwan. Wyrzuć na siłę dwie, czerwoną. Mamy, udało nam się. I Hagris. Hagris, odrzuć połowę jedzenia. Nie dotyczy to innych tych. Dobra, to nie odrzucamy nic, nie? Ok. I nowy dzionek się zaczął. W nowym dzionku dostajemy po jednym doświadczeniu. Ok. I teraz tak. Przepraszam. <laughs> To musimy już odwrócić. Tak, już musimy odwrócić. Powinniśmy wcześniej odwrócić.
Susan idzie, bierze zmęczenie, rzuca trzema kośćmi na zręczność. Wyrzuciliśmy jedno żółte i dobieramy kartę miejsca. I to jest bożek. I na tym bożku kładziemy dwa znaczniki. Kładziemy dwa znaczniki sukcesów. Jeśli przyjaźnicie się z wodzem, połóż zamiast tego trzy znaczniki. W dowolnym momencie możesz rzucić jeden znaczek, by pozwolić jednemu graczowi dodatkową akcję wykonać. To jest siła wyższa, tak? Dobra, no to wykonamy drugą akcję. Susan wykona drugą akcję, więc bierze zmęczenie i musimy mieć żółtą. Mamy żółtą. Dociągamy miejsce i to jest poletko. Na poletku kładziemy jeden znacznik sukcesu i na początku następnego dnia odrzucimy. Dobra. I to jest Susan, tak? To jest Susan. Jeżeli chodzi o Hagrisa, on też bierze zmęczenie, idzie przeszukiwać wyspę. Musimy wyrzucić żółtą. Nie mamy, ale możemy odrzucić szamanki i przełożyć zieloną na żółtą, więc możemy robić przeszukanie i mamy tu miejsce rytualne. Możemy wybrać jednego gracza tego dnia, zamiast obniżyć podnosi jego atrybuty. Tylko raz dziennie. Dobra. I weźmiemy jeszcze jedno zmęczenie w takim razie i dociągniemy jeszcze jedną kartę. I to jest wulkan niestety. I to jest wulkan. Ciągle nie to, co trzeba. Ciągle nie to, co trzeba. Koniec dnia. Wracamy do obozu. Jemy dwie rybki. Sprawdzamy zagrożenia. Tęsknota. Susan wyrzuca. Dwie żółte muszę wyrzucić, tak? Mamy dwie żółte, nic się nie dzieło. Nie stało. Natomiast jeżeli chodzi o Hagrisa, to muszę wyrzucić jedną czerwoną. Niestety nie wyrzuciłem, więc biorę jedno zmęczenie. Jedno zmęczenie biorę. I to zmęczenie... Dobra, i teraz tak. Miejsce rytualnych tańców. Dobra, ja bym sobie poszedł tutaj, bo tak, jest początek dnia, więc poletko będzie miało jedzonko. Poletko będzie miało jedzonko.
Poletko będzie miało jedzonko. I Hagrid idzie tutaj. I tak, to będzie jego pierwsza akcja. Wybierz jednego z graczy tego dnia, zamiast obniżać podnosi, czyli będzie tak, siła będzie podniesiona do 5. Prawda? Natomiast mogę sobie odrzucić jedno zmęczenie. I drugą akcją Hagrisa będzie pójście bez sensu, nie? Nie, to zostawmy sobie to. On ma zmęczenie na siłę i na ten. Dobra. Suzan będzie robiła odpoczynek. Na odpoczynek rzuca 4 kośćmi. Jedna żółta musi być, udało się, więc Hagrid odrzuca dwie te. Dwa zmęczenia. I Suzan idzie odkrywać wyspę. Będzie rzucała 3 kośćmi. Będzie brała jedno zmęczenie na siłę. I zobaczmy, co jej wyjdzie. Eksplorację robimy. Dobra, udała się. Dociągamy miejsce. I znaleźliśmy wiszący most, tak? Znaleźliśmy wiszący most. Ok, to są dwie akcje. To jest jedna akcja. To są dwie akcje, tak, dobra. Dwie akcje. Ten nasz koleś idzie na poletko. Zabiera 2, 3, 2, 4, 5, 6 jedzonek zabiera. I kładziemy tu dwa znaczniki, przepraszam. Ok, na poletku. Dobra, i możemy wykonać jeszcze dwie akcje ewentualnie. Możemy wykonać jeszcze dwie akcje, tak? Dobra, to ja sobie pójdę. Odrzucamy ten znacznik, idziemy odkrywać wyspę i biorę oczywiście zmęczenie. Biorę zmęczenie i odkrywam sobie wyspę i to jest jaskinia. Tak. To będzie jaskinia. I biorę jeszcze jedno zmęczenie. I no, tam powinienem rzucać na żółtą. To jest pierwszy rzut na żółtą. To jest drugi rzut na żółtą. Odkrywam ostatnie miejsce i to jest dżungla. I to jest dżungla, tak? Dobra, i to wracamy. To jest koniec już. Wracamy. Jemy dwa jedzonka.
Jemy dwa jedzonka i dociągamy kartę zagrożeń. Pierwsze zagrożenie to jest spokojna noc, się nic nie dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o Grisa, to muszę wyrzucić czerwoną na dwóch kostkach. Na jednej kostce. I mamy tego fuksa, że się nic nie wydarzyło, tak? Dobra, nowy dzionek. Nowy dzionek, jeżeli chodzi o nowy dzionek, to ten, to Susan robi odpoczynek dla... Susan robi odpoczynek dla naszego bohatera. Dobra. Odrzucamy. Musi rzucić czterema i żółte wyrzucić, tak? Dobra, mamy żółte. Nie ma problemu. To jest pierwsza akcja. Ale zanim to z poletka zdejmujemy jedną tą. I drugą akcją Susan będzie pójście na plażę i przeszukanie. I znaleźliśmy stare deski. Mamy dwie deski, tak? Mamy dwie deski. Ok, natomiast teraz tak. Mamy dwie deski. Zbuduj połóż dwie za każdy wyrzucony. Dobra, idziemy budować ten płot. Za każdy wyrzucony połóżcie na tej korcie jeden znacznik. Dobra, na siłę rzucamy, tak? Czterema kośćmi. Na siłę i musimy wyrzucić, jakie zielone musimy wyrzucić. To jest pierwsza akcja. Się nie udała. A w drugiej akcji mamy raz, dwa, trzy mamy, tak? A potrzebujemy dwa. Potrzebujemy dwa, więc udało nam się zbudować płot na początku każdego dnia. Dobra, i teraz mogę skorzystać z tej karty, żeby położyć dwa znaczniki sukcesów na na płocie. Czyli mamy dwie kozy na dzień dobry. Mamy na dzień dobry dwie kozy. I wracamy tak naprawdę do obozu. Jemy dwa jedzonka. I będziemy dociągać karty przygód. Tak, raz, dwa, trzy. Dociągamy karty przygód. Karty tych. Susan ma odrzućcie połowę swojego jedzenia. Mogę rzucić na zręczność trzema kośćmi, tak? Za każdą żółtą, czyli o dobra, to nie odrzucamy tego jedzenia. Ok, to nie było takie złe. A Harris? Harris wyrzucił, odrzuć dwa jedzenia. No mam dwa jedzenia, dobra. Straciliśmy dwa jedzenia. Dobra, koniec dnia. Teraz dzionek, to tutaj zdejmujemy jeden znacznik. Dostajemy dwa jedzonka, ponieważ kozy nam dostarczają.
Dobra. I Susan idzie na plażę przeszukiwać. Będziemy przeszukiwać. Szukamy tej lunety. Skrzynia z zapasami. Dostajemy jedno mięso. I przeszukujemy jeszcze raz. I to jest jeż morski. Dostajemy jedno zmęczenie. W takim razie Harris też idzie i robi jedno przeszukanie. To jest małpa w kąpieli. W dowolnym momencie możesz położyć dwa znaczniki na tej... Położyć dwa znaczniki na dowolnej karcie, na której w ramach można położyć dwa znaczniki. Kiedy wykorzystacie powyższe, małpa opuszcza was. Tak, to położymy sobie te dwa znaczniki na tej małpie, tak, jeszcze. I nie wiem jeszcze do czego wykorzystać. Może to się przydać. Dobra, i druga karta to jest dwa jedzenia zdobyliśmy, tak? Dobra, to jest wszystko. Wracamy do obozu. Odrzucamy dwa jedzonka. Chociaż mięsko zostawimy. Odrzucamy dwa jedzonka, dobieramy karty. Ostatnie karty mamy. To jest tropikalna burza, ta karta zostaje. Nie będziemy mogli robić eksploracji. Trzy znaczniki, tak? Raz, dwa, trzy. A Harris? Harris weź jedno zmęczenie, tak? Harris bierze jedno zmęczenie. Ok, mamy nowy dzionek. Mamy nowy dzionek. Żeby odrzucić, to tak, Harris tutaj pójdzie i będzie rzucał kośćmi. Potrzebujemy żółte. Potrzebujemy żółte. Potrzebujemy żółte. Nie udało się. I drugi raz. I tylko dwie żółte. No dobra, dwie żółte odrzuciliśmy. Raz i dwa. Oczywiście dostajemy dwa jedzenia. Na poletku pojawiło 6, 6 jedzeń. 2, 4, 5. 2, 4, 5, 6. Dobra. Susan idzie, żeby rzucać na siłę. Nie, no na siłę nie może rzucać. Na siłę nie może rzucać. Co ona może zrobić? Nie mamy drewna, nie może eksplorować. Dżungla. Dżungla też na siłę.
Możemy pójść tutaj. Odrzucimy jedno jedzonko. Rzucamy jedną kostką. Jesteśmy przy wodospadzie, nie? I co mamy? Mamy zieloną. Odrzucamy jedno zmęczenie, tak? Odrzuciliśmy jedno zmęczenie. Dobra, koniec dnia. Odrzucamy jedzonka. Postacie oczywiście wracają. Na początku dnia odrzucamy to i odrzucamy kartę. Sprawdzamy ostatnie dwa wydarzenia, tak? Rzuć na zręczność, tak? Czerwoną. Nie mamy. Czyli jedno zmęczenie dla Suzan. Dla Suzy. I dla Harrisa wyrzuć potknięcie. Rzucamy na zręczność. Czerwoną potrzebujemy. Mamy czerwoną, udało się. Mamy nowy dzionek. Suzy idzie przeszukiwać wrak. To jest pierwsza karta, to jest śruba. Druga karta to będzie dziennik pokładowy. Dobra, i Harris idzie. I pierwsza to jest ryby w puszce. Dostajemy dwie ryby. I dostajemy jeszcze dwa jedzenia, bo przecież nam z tego przyszło. Dobra. I jeszcze jedna karta wraków i to jest szachownica, tak? Dobra, no nie udało nam się, kurczę. Nie udało nam się tutaj nic zrobić. W podejściu trzecim poszło nam fatalnie. W podejściu trzecim poszło nam fatalnie też. I nie mamy pomysłu za bardzo. Znaczy się, teoretycznie moglibyśmy przeszukiwać jaskinię i starać się dotrzeć do tego, I starać się dotrzeć do pustelnika, nie? O ile dotrzeć do pustelnika to nie byłby problem, o tyle tu tą lunetę musimy zdobyć. Spróbujmy pójść w horyzont po prostu. Spróbujmy pójść w horyzont. W takim razie w następnej rozgrywce może, nie? Dobra, ta 304, ona może się przydać jeszcze bardzo szybko, więc sobie tu ją na wierzchu położymy nawet. Dobra, tu jest miejsce. Tu musimy to wszystko podrzucać. Po prostu. Nie jest to takie łatwe, jakby się zdawało. Nie mam pojęcia, jak to ugryźć ciągle tą przygodę, nie? Znalezienie tego pierścienia byłoby czymś super, ale no właśnie. Trzeba mieć pochodnie, trzeba ogień. Wszystko zależy, jak miejsca pójdą. Dobra, zapraszam na następną rozgrywkę.